Nie wiem, do jakiego nowego miejsca się prowadzę. Wiem, że na pewno nie będzie gorzej. Już teraz jestem na samym dnie. Wszystko, co potrzebuję, to ta muzyka. Ona płynie w moich żyłach, ona prowadzi mnie przez cały ten świat. Jestem jak terrorysta, wybuchnę, kiedy będę tylko chciał. Prowadzę się do samozniszczenia. Wszystko, czego tylko dotknę, pali się i znika jak ten dym. Mi to nie przeszkadza, to jest moja supermoc. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Jewnem jak terrory życie. O, nie wiem, do jakiego nowego miejsca się prowadzę. Wiem, że na pewno nie będzie gorzej. Już teraz jestem na samym dnie. Wszystko, co potrzebuję, to ta muzyka. Ona płynie w moich żyłach, ona prowadzi mnie przez cały ten świat. Jestem jak terrorysta, wybuchnę, kiedy będę tylko chciał. Prowadzę się do samozniszczenia. Wszystko, czego tylko dotknę, pali się i znika jak ten dym. Mi to nie przeszkadza, to jest moja supermoc. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. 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 Nie wnerwiaj mnie, bo spalę świat, ten dym. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. O, nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. O, nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. O, nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Jestem jak terrorysta, wybuchnę, kiedy będę tylko chciał. Prowadzę się do samozniszczenia. Wszystko, czego tylko dotknę, pali się i znika jak ten dym. Mi to nie przeszkadza, to jest moja supermoc. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Uh. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Nie wnem jak terrory życie. Wtedy pali się i znika jak ten dym. Mi to nie przeszkadza, to jest moja supermoc. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Nie wnem jak terrory życie. Wtedy pali się i znika jak ten dym. Mi to nie przeszkadza, to jest moja supermoc. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę twoje życie. Nie wnerwiaj mnie, bo spalę.